Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, modzie i streetwearze, a dzisiaj mam dla was kolejną listę dziesięciu najlepszych butów w historii i tym razem zajmiemy się chyba najmniej lubianymi Jordanami, jakie wyszły z tych pierwszych. A mowa tutaj oczywiście o Air Jordan dwa, czyli modelu, który wyszedł po tych najsłynniejszych jedynkach, tych najpopularniejszych, który od samego początku miał swoje problemy, nie był lubiany ani przez samego Michaela Jordana, ani przez publikę. Mało osób chciało go kupić też ze względu na to, że nie miało swoosha, tylko miało logo Air Jordan i ogółem same buty nie były za bardzo lubiane w Stanach Zjednoczonych i nie za bardzo ludzie chcieli je kupować. Ale tak czy siak można wyróżnić z nich dziesięć naprawdę bardzo ładnych modeli, które dzisiaj wam pokażę. A jeżeli lubicie buty, jeżeli lubicie modę, takie listy, to zasubskrybujcie ten kanał i nie przegapcie żadnego odcinka, ponieważ jest tego dosyć dużo tutaj. Możecie także odwiedzić mnie na Instagramie, na TikToku, tam jeszcze więcej takich treści i oczywiście jeszcze więcej newsów i informacji odnośnie streetwearu, mody oraz butów. Także jeżeli mam to za sobą, no to przechodzimy do dziesięciu najlepszych Jordanów dwójek, jakie kiedykolwiek wyszły. Tak jak przy okazji Jordanów jedynek, Dunków czy na przykład innych modeli takich jak Yeezy, miałem naprawdę ogromną trudność zrobienia tych list, ponieważ zawsze miałem za mało, po prostu za mało miejsc, tak powiem, na tej liście tych dziesięciu, ponieważ było bardzo dużo modeli, które bym tam jeszcze wcisnął, to tutaj akurat taka lista tych dziesięciu najbardziej mi odpowiada i wydaje mi się, że raczej nic bym tutaj nie zamienił. I w taki sposób mega prosta kolorystyka ląduje na dziesiątym miejscu Wing It, która wyszła w dwa tysiące szesnastym roku, nawiązująca do słynnej reklamy z Michaelem Jordanem, biało-czarna, bardzo proste kolory, bardzo uniwersalne, które wyglądają spoko tak naprawdę do wszystkiego, ze względu na samą bryłę buta. Ten but oczywiście nie jest za bardzo uniwersalny, ale przy okazji takiej kolorystyki jest na pewno łatwiej go przyfitować. Bardzo dużo osób wtedy było nimi zajaranych, jest to w sumie ta pierwsza taka partia, powiedzmy, restocków Jordanów dwójek, która nastąpiła. Pierwszy raz mieliśmy taką okazję, że dosyć dużo wychodziło tych modeli i właśnie w dwa tysiące szesnastym roku mieliśmy taką sytuację i w tej fali właśnie wchodziły Jordany dwójki Wing It, które mi osobiście bardzo się podobają, są dosyć proste. Teraz moglibyśmy je nazwać na przykład kolorystyką Panda, ponieważ biało-czarna kolorystyka aktualnie kojarząca się z Nike albo z Jordan Brand tylko i wyłącznie kojarzy nam się właśnie z tą nazwą. Na dziewiątym miejscu but, który jechał w trasę razem z Justinem Timberlake'em i J M Z. Jest to model Jordanów dwójek, który możecie, jeżeli chodzi o samo sposób zrobienia tego buta i w ogóle kolorystykę, kojarzyć bardziej z jedynek, ponieważ na Jordanach jedynkach jest to chyba najpopularniejsza kolorystyka, jeżeli chodzi właśnie o tą trasę. Legends of the Summer Jordany dwójki mi bardzo się podobają. Lądują tutaj na dziewiątym miejscu właśnie ze względu na te jaskrawe kolory, na to, że też historycznie ten but jest dosyć ważny. W ogóle ta trasa jest dosyć popularna, jeżeli chodzi właśnie o kolorystyki butów.
Bardzo dużo pieniędzy kosztują te buty, jeżeli chodzi właśnie o serię Legends of the Summer, ponieważ mało kto mógł je mieć u siebie. Były bardzo limitowane, nie są prawie do dostania w ogóle i żeby je kupić, trzeba się trochę wykosztować. Jeżeli chodzi o same Jordany dwójki, mi bardzo się podobają, ale lądują na dziewiątym miejscu i nie dałbym ich nigdy wyżej. Na ósmym miejscu Jordany dwójki z Black History Month. Jest to seria, która u Nike pojawia się praktycznie co roku. Co roku dostajemy jakieś ciekawe buty właśnie z motywami Black History i tutaj mamy dokładnie tak samo różne jakieś takie plemienne wzorki pociągnięte po całej cholewce. Możemy ich tutaj zobaczyć dosyć dużo. Fajna kolorystyka, ciemna, która na pewno bardzo fajnie pasowała do koszykarzy. Mogliśmy zobaczyć buty w podobnej kolorystyce na wielu innych modelach, które Nike także wypuszczał, ponieważ cała seria Black History Month zazwyczaj wiąże się nie tylko z jedną kolorystyką, nie tylko z jednym butem, ale z wieloma. Mogliśmy ich dostać przez lata naprawdę bardzo dużo, a te Jordany dwójki wyglądają według mnie bardzo fajnie i będą także pasowały do wielu rzeczy. Ogółem także podoba mi się właśnie nawiązanie do tych plemiennych motywów tutaj i prezentuje się one fajnie na bucie, ponieważ można czasami z nimi przesadzić. Na siódmym miejscu Jordan dwójki razem z Q pięćdziesiąt cztery, nie wiem dokładnie jak się czyta. Jest to oczywiście streetballowy, ogromny festiwal, można już to nazwać, tak naprawdę odbywający się w Paryżu, na który uczęszczają gwiazdy N B A od najbardziej popularnych, jakie kiedykolwiek występowały w samym N B A. I właśnie z tej okazji Nike oraz Jordan Brand zazwyczaj przygotowywało jakieś buty i mieliśmy także Jordany dwójki w tym roku, tylko że loły, które nie aż tak mi się podobały, ale Jordany dwójki wysokie, te takie beżowe ze złotymi elementami, bardzo mi się podobały od samego początku. W momencie, kiedy wyszły, od razu byłem nimi zajarany i był to jeden z tych modeli, które chciałem mieć w swojej kolekcji. One są dosyć podobne do Jordanów siódemek, z tego co pamiętam, ósemek, przepraszam, ósemek razem z Ovo i z Drake'iem. Ta kolorystyka mega mi się z tym kojarzy. Te Jordany dwójki według mnie wyglądają świetnie, pomimo tego, że ten napis Q pięćdziesiąt, Q pięćdziesiąt cztery na językach może być trochę kiczowaty, to tak czy siak te buty bardzo mi się podobają, a sam streetballowy event, który odbywa się w Paryżu, jest po prostu niesamowity i w tym roku, z tego co pamiętam, Keep the Beat był na nim razem z Grabo, gdzie też robili wsadę, był Zion Williamson, był Luka Doncic, także naprawdę wielkie gwiazdy N B A, które przyjeżdżają tutaj co roku. I w sumie nic dziwnego, ponieważ Paryż jest w sumie jednym z takich najbardziej popularnych miast, które znają w ogóle Amerykanie, a tym bardziej występować tutaj, jeżeli chodzi o jakiś event koszykarski, no to nie można lepiej trafić. Na szóstym miejscu bardzo prosta kolorystyka, która pojawia się w wielu zestawieniach, czyli Jordany dwójki Lowy U N C.
U N C to kolorystyka, która przewija się przez większość list. Mogliśmy zobaczyć jej już różne wersje, różne kolorystyczne, materiałowe. Naprawdę jest tego bardzo dużo, jeżeli chodzi o Jordany jedynki, to także znalazły się na mojej liście, tylko że w sumie tak, znalazły się na mojej liście, dodatkowo znalazły się z kolorystyką University Blue, czyli odmianą trochę właśnie kolorów U N C. Mi bardzo się podobają te Jordany dwójki i były to jedne z pierwszych, które zobaczyłem gdzieś na O L X-ie, które chciałem mieć u siebie. I pamiętam, że byłem bliski ich zakupu, ponieważ nie kosztowały jakoś tam specjalnie dużo, były używane gdzieś. Pamiętam, że gościu z Krakowa je wystawiał i to teraz trochę, e, żałuję, że ich nie kupiłem. Na półmetku mamy Jordany dwójki Lowy razem z Off-White'em. No nie mogło zabraknąć jakiejś kolorystyki z Off-White'em, ponieważ jest to ta pierwsza fala nowych Jordanów dwójek w momencie, kiedy Jordan Brand i w ogóle Nike uznało, że pchamy ten model i pokazujemy go ludziom i chcemy, żeby go kupowali. Teraz mogliśmy zobaczyć multum różnych kolorystyk właśnie Jordanów dwójek razem z Union L A, razem z tą Rouge, Chateau Rouge, jakoś tak się nazywała ta kolaboracja, dodatkowo z A Ma Maniére, może któreś z tych butów jeszcze się pojawi na tej liście, ale osobiście ta parka bardzo mi się podobała ze względu też na historię, że została ona odwzorowana ze starego buta, który został gdzieś znaleziony i w momencie, wiecie, zes-, zeskanowali go, zobaczyli, w jaki sposób układają się te rysy, w jaki sposób popękała podeszwa, w jaki sposób wygląda cała kolorystyka i odwzorowano to na nowym bucie. I ten zabieg bardzo mi się podobał i jest to jedna z fajniejszych, kreatywniejszych rzeczy, które w sumie Off-White zrobił po dodaniu właśnie tych swoich elementów, które tutaj też mamy. Ale ogółem mega zabieg i sama kreatywność przy tym wydaniu mi bardzo się podoba. Dodatkowo jest to w sumie kolorystyka Chicago, także tym bardziej na plus. Na czwartym miejscu mamy Jordany dwójki Melo, zrobione specjalnie dla Carmelo Anthony'ego, który wszedł do ligi N B A, grał w Denver Nuggets i właśnie kolorystyka jest specjalnie zrobiona pod to. Wyglądają te buty dokładnie tak, jakby były zrobione dla zespołu Denver Nuggets. Zostały zrobione dla ich wtedy najlepszego zawodnika. W momencie, kiedy Melo wchodził w ogóle do ligi N B A, to on był porównywany bardzo często z LeBronem Jamesem, w ogóle stali bardzo na tym samym poziomie, tak można powiedzieć. I na samym początku kariery wiele wskazywało na to, że Melo może być nawet lepszy. Potem wiadomo, jak się to potoczyło, ale jeżeli chodzi o te buty, bardzo mi się podoba ta kolorystyka. Ta duża ilość białego, można powiedzieć, że jest już trochę taka klasyczna i jest to norma w przypadku Jordanów dwójek, ponieważ jeżeli sobie zobaczycie, to jakieś nowe kolorystyki, które wychodzą, one bardzo często mają w większości cholewki kolor biały, a do tego są jakieś elementy kolorowe, które na przykład, wiecie, stosujemy przy okazji jakiejś kolorystyki. W tym roku mieliśmy bardzo dużo takich na przykład z szarymi, z zielonymi elementami, które wyglądają spoko, ale jednak tego białego tu jest najwięcej i te buty przez to też mi się bardzo podobają, ponieważ ja raczej nie jestem fanem połączenia takiego błękitnego z żółtym, ale tutaj super to pasuje.
Na trzecim miejscu buty, o których już wspomniałem, czyli Jordany dwójki razem z A M M A N. Jest to but, który na samym początku uważałem za jeden z najlepszych w ogóle w całej tej kolaboracji, a na pewno lepszy niż Jordany jedynki. Teraz już się trochę zastanawiam, ale ogółem bardzo mi go brakuje tutaj w mojej kolekcji. Jest to jeden z najtańszych w sumie butów razem z A M A N R. Teraz możliwe, że Airshipy będą tak samo e, do dostania, które nie będą miały jakichś tam ogromnych e, cen od sprzedaży. Jordany dwójki razem z A M A N R idealnie odwzorowują samą tą markę. Według mnie są lepiej zrobione właśnie niż te Jordany jedynki pod tym względem, że one są trochę ciemniejsze, takie masywniejsze i faktycznie wyglądają jak to ciemne drewno przy okazji promocji tego sklepu. I całość bardzo fajnie mi się spinała dodatkowo z elementami użytymi do tego, tak samo jak w przypadku Jordanów jedynek i trójek, tam, taką wyściółką, e, można powiedzieć trochę taką premium, która super nadaje takiego vibe'u trochę, wiecie, luxury vibe'u, można powiedzieć luksusowego do tego buta. I jako tako, jak popatrzyłem na wszystkie Jordany dwójki, to wydaje mi się, że jest to jedno z najbardziej uniwersalnych wydań i które będziemy mogli nosić do większości rzeczy w swojej szafie, szczególnie jeżeli ktoś lubi Earth Tones, a Earth Tones, no to wiadomo, że to kolory, które są najbardziej takie uniwersalne, najłatwiejsze do przypasowania i nie trzeba się zbyt dużo zastanawiać i przez to te buty są na trzecim miejscu. Na drugim miejscu buty od Just Dona, Jordany dwójki. To była także ta fala ogromna Jordanów dwójek z lat ubiegłych i w ogóle Don C, Just Don, który robił te buty, robił je bardzo podobnie, bardzo podobnie wyglądały, miały podobne elementy, tylko zmieniał kolory. Ta beżowa kolorystyka mi bardzo się podoba, kosztuje niestety bardzo dużo aktualnie, ale wydaje mi się, że jest to taki trochę kultowy model, który przewijał się praktycznie wszędzie. Jak zobaczymy jakieś zestawienie, to te Jordan dwójki akurat znajdują się tutaj bardzo często. Ja trochę się zastanawiałem nad tym, czy one nie byłyby trzecie właśnie, czy one nie byłyby drugie, ale wydaje mi się, że może trochę jest za blisko, wiecie, daty premiery Jordanów dwójek, jeżeli chodzi o to, że wiecie, ten model dopiero teraz gdzieś tam zobaczyliśmy przez rok, powiedzmy, gdzieś się nam, nam ustawił w pamięci, a i wtedy też te modele trochę lepiej kojarzymy, trochę lepiej oceniamy niż te starsze, a wydaje mi się, że tutaj właśnie też ze względu na tą taką swoją otoczkę wokół tego modelu, no to te Jordany dwójki powinny być trochę wyżej. A na pierwszym miejscu, tak jak w przypadku Jordanów jedynek, Jordany dwójki Chicago. Najfajniejsza kolorystyka według mnie, najbardziej uniwersalna, jedna z najładniejszych i wydaje mi się, że w tym roku na pewno w jakiś sposób będę chciał je kupić do siebie, ponieważ minąłem drop, który był w grudniu. Mogliśmy kupić te buty nawet na promocjach, to ciekawe, ponieważ Jordany dwójki, tak jak Nike próbuje nam je gdzieś tam wcisnąć, próbuje zrobić tak, żebyśmy je kupowali, no to dalej nie idą i dalej ludzie nie są za bardzo do nich nastawieni. Nawet jeżeli wychodzi bardzo fajna kolaboracja z jakimś kolorowym artystą, nie wiem, z J Balvinem, z A Ma Maniére i tak dalej, to te buty bardzo często nawet się nie rozprzedają. Te buty bardzo często leżą na aplikacji, a w szczególności gdy zobaczyłem, że nawet kolorystyka Chicago leży już po prostu i nie ma na niej za bardzo chętnych, trafia na różne wyprzedaże, można je kupić za siedemset złotych, za sześćset złotych, No to coś jest na rzeczy, ale ogółem ta kolorystyka mega mi się podoba, oryginalna, która wychodziła już lata temu, pierwsza właśnie po Jordanach jedynkach, kolejna oryginalna sylwetka i szczerze mówiąc jest to według mnie najlepsze wydanie Jordanów, jakie wyszło. Także jeżeli chodzi o tą listę, to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Po następne oczywiście zapraszam Was na kanał. Dajcie znać, jaka by była Wasza topka. Może jakiś top trzy przynajmniej z tych modeli. Może macie jakieś inne, które byście tutaj wstawili, ponieważ nie daję tutaj na przykład butów z Union L A, ponieważ aż tak mi się nie podobały, właśnie z Chateau Rouge, albo na przykład z J Balvinem, które wydaje mi się te wydanie bardzo przestrzelone. Także dzięki wielkie, do zobaczenia. Cześć.